Nowa ewangelizacja staje się pojęciem bardzo modnym. Właściwie to pojęcie zrodziło się, kiedy Jan Paweł II w Polsce, w Nowej Hucie powiedział, że Polsce potrzebna jest nowa ewangelizacja. Ale musimy też powiedzieć, że obok nowej ewangelizacji są takie pojęcia jak misje, jak ewangelizacja, jak apostolstwo. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że istnieją pewne określenia, które wyrażają istotę Kościoła, zadania Kościoła. I na odpowiednich etapach historii Kościoła działalność tego Kościoła określa się albo misjami, albo ewangelizacją, albo apostolstwem. W naszych czasach Kościół swoją posługę chce nazywać nową ewangelizacją. Wielu z nas pyta, no czym jest ta nowa ewangelizacja? Są jakby trzy sposoby posługi Kościoła. Pierwsze to misje. Misje to posługa wobec tych wszystkich ludzi, którzy nie znają Chrystusa, nigdy o Nim nie słyszeli. I druga działalność to duszpasterstwo, więc to posługa wobec tych wszystkich, którzy chodzą do Kościoła, posługa sakramentalna, posługa słowa, katechizacja. I nowa ewangelizacja, więc jest to posługa wobec tych wszystkich, którzy już do Kościoła nie chodzą, którzy utracili wiarę, albo ta wiara ich osłabła. I my misję wiemy, jak prowadzić. Całkiem nieźli jesteśmy w duszpasterstwie. Natomiast prowadzenie ewangelizacji nowej wobec tych, których w Kościele nie ma, jest pewnym problemem dla nas wszystkich i stąd uczymy się. Synod o nowej ewangelizacji jest niczym innym jak wielką nauką Kościoła, pochyleniem się nad samym sobą, jak posłużyć tym ludziom, których w Kościele nie ma i dla których Chrystus nie jest najważniejszy. Ecclesia semper reformanda, Kościół ciągle się reformujący, a więc Kościół, który szuka sposobu, jak przedstawić Chrystusa, który jest w Kościele, aby był On dla ludzi widoczny, bliski i potrzebny. My, jako ludzie wierzący, ciągle potrzebujemy sami odnowy swojej wiary. Ludzie, którzy na nas patrzą, albo się zniechęcają do Kościoła i Chrystusa, albo pytają się, dlaczego my tak postępujemy. I ta ciekawość płynąca z naszego zachowania daje nam okazję do powiedzenia, ja dlatego tak się zachowuję, dlatego tak żyję, bo moim Panem jest Chrystus. I to jest kerygmat. I stąd w nowej ewangelizacji my nie możemy sprowadzić ogłaszania wszystkim, że Chrystus umarł i zmartwychwstał, bo wielu ludzi to nie interesuje. Natomiast potrzeba takiego życia Kościoła, takiego życia wiernych, że ci, którzy nie chodzą do Kościoła, w pewnym momencie zapytają, dlaczego oni tak żyją? I wtedy można powiedzieć, bo moim Panem jest Chrystus, który umarł i zmartwychwstał. I to jest kerygmat.
I wielu z tych ludzi zapyta, kto to jest Chrystus? I opowiadanie o Chrystusie jest katechezą. Nowa ewangelizacja więc jest głoszeniem Chrystusa, którym ja żyję. I żeby umieć opowiadać o Chrystusie, potrzebujemy dziś nowych metod, bo musimy z tą nową metodą pójść tam, gdzie ludzie nie chodzą do kościoła, a więc do środowisk, w których żyją. Na Papieskim Wydziale Teologicznym więc stworzona została Szkoła Liderów Nowej Ewangelizacji, ludzi, którzy mają się przygotować do posługi wobec tych, którzy nie chodzą do kościoła. Ta Szkoła Liderów Nowej Ewangelizacji składa się jakby z trzech części. A mianowicie pierwsze to doświadczenie osobiste Chrystusa. Druga sprawa to przede wszystkim wiedza na temat eklezjologii, na temat Kościoła, na temat teologii, po to, żeby ktoś wiedział, dlaczego coś mówi i co chce powiedzieć. I brakuje jeszcze jednej sprawy, narzędzia, a mianowicie w jaki sposób mam dzisiaj głosić tę Ewangelię człowiekowi współczesnemu. Korzystając z nowoczesnych metod, chcemy posłużyć się tymi metodami do posługi duszpasterskiej. Jak organizować działalność duszpasterską, ale i zespoły ludzkie, po to, by one skutecznie mogły ewangelizować. Skuteczność na pewno nie płynie z narzędzia, płynie z duchowości i z wiedzy, ale chcemy posłużyć się tym wszystkim, co świat dzisiaj daje i chcemy to wykorzystać do ewangelizacji. Nowa ewangelizacja to nowi ludzie z nowym zapałem i nowymi metodami.